Na giełdzie logika często się nie opłaca. Dzisiaj jest wtorek, 22 lipca 2025 roku. W dzisiejszym wpisie podzielę się kilkoma przemyśleniami i spostrzeżeniami dotyczącymi tego, że na giełdzie logika często się nie opłaca. Krytyczne i logiczne myślenie jest moim zdaniem umiejętnością stanowiącą istotną część rozwoju osobistego, która wydaje się także często podkreślana w niektórych krajach anglojęzycznych. Być może jeden z najskuteczniejszych sposobów do rozwijania tej umiejętności polega na rozpoznawaniu oraz unikaniu błędów logicznych. Występują różnorodne błędy logiczne, które są często spotykane, lecz nieświadomie popełniane w dyskusjach lub kłótniach. Na przykład, fałszywy trop, tak zwany czerwony śledź, to błąd logiczny polegający na wprowadzeniu do dyskusji nieistotnego elementu, aby odwrócić uwagę od głównego zagadnienia. Sofizmat rozszerzenia, tak zwane atakowanie chochoła, to błąd logiczny polegający na przekręcaniu argumentu przeciwnika, aby łatwiej go obalić. Z jakiegoś powodu ich oficjalne nazwy po polsku, które powinny być poprawnie stosowane w środowisku akademickim, okazały się nieco trudne do znalezienia w sieci internetowej. Podczas tworzenia poprzedniego wpisu dotyczącego inwestowania na amerykańskiej giełdzie zamierzałem wspomnieć o błędach logicznych, lecz zapomniałem to zrobić. Zdałem sobie sprawę, że umiejętność rozpoznawania oraz unikania błędów logicznych często okazała się nieprzydatna na amerykańskim rynku giełdowym, przecież sama giełda nie wydaje się napędzana logiką. Wręcz przeciwnie, giełda bardzo często okazuje się napędzana chciwością, impulsem lub strachem. Ponadto zdałem sobie sprawę, że argumentum ad populum, który jest prawdopodobnie jednym z najbardziej znanych błędów logicznych, może się okazać korzystną strategią giełdową dla inwestorów. Chociaż w krytycznym i logicznym myśleniu owczy pęd jest błędem, którego należy unikać, nauczyłem się z doświadczenia, że akcje giełdowe z największymi obrotami handlowymi często okazały się dość lukratywne.